Podaj mi okularki.
Dzień dziewiąty naszego wyjazdu. Jeżeli dobrze liczę. Niedziela. Jeżeli dobrze liczę. Dojechaliśmy do miejscowości Omiś. Jak widać na załączonym obrazku, Magda już się nie przejmuje. Czas na relaks. Tyłki wytrzęsione po 3200 kilometrach. Motocykle stoją, czekając na serwis, czyli smarowanie łańcuchów i tudzież inne drobne usterki, o których później. Póki co przyjmijmy wersję, że wszystkie są bezawaryjne. Tak będzie lepiej, lepiej dla ogółu.
Tak, no więc a propos usterek na wyjeździe, to muszę się wam przyznać, że w pierwszej kolejności z góry założyłem, że awarię będzie miało BMW. Niestety tak się nie stało. W pierwszej kolejności, o dziwo, usterki doznała moja VFR-a. Co się stało? Przestał działać prędkościomierz. A raczej działa, ale pokazuje nieprawidłowe wskazania. Wskazówka mu lata jak, proszę ja ciebie, że użyję brzydkiego słowa, Yamaha Virago. Podejrzany jest oczywiście czujnik odpowiedzialny za przekazanie informacji o prędkości obrotowej. Prawdopodobnie z zębatki zdawczej albo któregoś elementu obrotowego w silniku. Ewentualnie może się okazać, że podłączenie zegarów pod czachą jest poluzowane i pokazuje głupoty. No ale żeby nie było mi żal, Maciek wspaniałomyślnie złapał kapcia, więc BMW też doznało usterki. Naprawiliśmy to na drodze. No, a Marcin nie mógł być gorszy. Stwierdził, że przewróci motocykl, złamie sobie klamkę sprzęgła dla odmiany. Tak więc straty mamy wszyscy. W tej chwili to Marcin pięknie udaje laskę w bikini, myjąc swojego sprzęta. Dosłownie. Może wszystkie umyjesz? <laughs> To było po męsku, ależ oczywiście.